Cześć baranki, Aga Sovilo z tej strony. Posłuchajcie, nagram dla Was filmik z przesłaniem od aniołów Świetlistej Drogi. Zobaczę sobie, co tutaj chcą Wam powiedzieć i oczywiście Wam to przekażę. <laughs> Ja zapraszam Was do zasubskrybowania kanału i do tego, żebyście zostawili jakiś fajny komentarz, łapkę w górę. No i oczywiście możecie się do mnie na runy, na czytanie z run umawiać, tylko prosiłabym przez WhatsApp, dlatego że wtedy jest naj, najłatwiej, najszybciej odpowiadam. Dobra, zobaczmy sobie. Hmm. Ofanim Rasiel. Hmm. Ofanim Rasiel jest strażnikiem królestwa Hokmach, które jest przyporządkowane drugiej hierarchii Boga i planecie Neptun. Oznacza Bóg, Słowo. W tej sferze działają potężne cherubiny. W średniowieczu były one przedstawiane jako aniołowie strażnicy Boga i woźnicy jego pojazdu. Cherubiny tworzyły pojazd, tron, na którym Bóg opuszczał się z nieba na ziemię. Były one opisywane jako postaci z czterema skrzydłami, przetaczające się niczym ogniste koła. W Księdze Mojżeszowej o stworzeniu świata możemy przeczytać, że cherubiny zostały strażnikami raju po wypędzeniu z niego Adama. Cherubiny są również często opisywane jako cztery oblicza Boga, które przesyłają w cztery strony świata wszechprzenikającego Bożego Ducha. Są one najczęściej przedstawiane symbolicznie jako orzeł, byk, lew i człowiek, wodnik. Objawienie Boże w tych różnych postaciach można znaleźć we wszystkim, co zostało stworzone. Pomimo iż wysłane jest ono z jednego miejsca, objawia się w czterech kierunkach w sposób całkowicie odmienny. Na przykład są cztery kierunki nieba, cztery wiatry, cztery pory roku, cztery ciała niższe, cztery podstawowe żywioły. Opanowanie tych czterech form objawienia Bożego obdarza człowieka autorytetem i stabilnością. Ofanim Rasiel przypomina Ci o znaczeniu wypowiadanych słów. Słowa, które wymawiasz, są wyrazem Twojej siły i odzwierciedleniem Twojej duszy. Wszystko, co mówisz, świadczy o Tobie, Twoich poglądach, nastawieniach i sposobie, w jaki odbierasz świat. Słowa mogą obdarzać miłością, ale mogą też ranić. Nie jesteś odpowiedzialny za słowa, które inni wysyłają w świat. Jesteś jednak odpowiedzialny za słowa, które sam wypowiadasz. Wypowiedziane słowo jest nośnikiem mocy i potęgi.
Często nierozważnie i nieświadomie korzystamy z siły słowa. Kiedy wyrządzamy nim szkodę, wówczas nie możemy, co prawda, zmazać tego, co powiedzieliśmy, jednak możemy uczyć się na własnych błędach. Dzięki temu nieustannie możemy rozwijać się i zapewniać sobie lepszą przyszłość. Kiedy znajdziesz się znów w podobnej sytuacji, będziesz wiedzieć, że należy milczeć, powstrzymać się od komentarza, przemyśleć dany problem i zabrać głos dopiero wtedy, kiedy będziesz mieć jasność sytuacji. Jest to wielka sztuka. Słowa wypowiadane z całego serca mają wielką moc. W epoce informacji siła ta jest często niedoceniana i przeoczona. Rasiel przemawia do ciebie poprzez słowa Jezusa. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Święty Łukasz. Więc moje kochane baranki, może chodzi o to, żeby od tej sekundy jeszcze raz na nowo przemyśleć, co się takiego wydarzyło, jakie wyście słowa wypowiedzieli w ostatnim czasie. Może taka mała refleksja nad tym, do kogo, jakim tonem i co one mogły tak naprawdę stworzyć. A potem <laughs> spróbujcie może to zmienić, jeżeli wam się nie podobało to, co stworzyło to słowo. E, takim doskonałym słowem, które wydaje mi się, że barankom troszkę ciężko przechodzi przez e, gardziołko, to jest słowo przepraszam. I faktycznie, kiedy to słowo wypowiadamy z serca, jest bardzo prawdopodobne, że jesteśmy w stanie zaczarować w sposób niezwykły nawet najtrudniejszą sytuację. Przemyślcie, czy akurat tego magicznego słowa nie powinnyście użyć w najbliższym czasie. No <laughs> i zostawiam Was z tą myślą. Daję Wam bardzo, bardzo, bardzo e, e, słodkie buziaki w czółko jak zwykle. I proszę, żebyście były uważne od tego momentu. Może nieraz warto faktycznie nie wypowiedzieć ani jednego słowa. Może gest załatwi wszystko. Hmm. Mimika, mowa ciała. A najważniejsze chyba nie przywiązywać wagi do słów, które ranią od innych. Bardzo często w ten sposób wdajemy się w pewne gry, wchodzimy w pewną energetykę niepotrzebnie zupełnie. Jakby dajemy się wkręcić w to koło, które jest no, błędnym kołem niskich energii. Wróćcie do tego filmiku, jak Wam będzie troszkę nie tak, ale też proszę od czasu do czasu włączcie sobie ten filmik, jak do piętnastego grudnia by zaistniała sytuacja, w której nie zakoniecznie wiecie, co robić. Bo naprawdę nie trzeba przewidywać przyszłości, żeby móc ją w sposób odpowiedni kreować.
Po prostu. Od czasu do czasu wystarczą zwykłe, proste rzeczy. I najprostsze prawdy, które działają od razu. A jak teraz coś wam przychodzi do głowy, gdzie no może troszkę za ostro było, no może faktycznie niepotrzebnie to i to padło, to może warto wziąć telefon, zadzwonić i nie, nie być w tej energii niefajnej. Przeciąć ją. Przeciąć, po prostu przeciąć. <laughs> Rozpuścić. E, mówiąc właśnie takie proste słowo. Cześć, słuchaj, przepraszam. I dalej <laughs> rozmawiacie. Nie ma sytua- naprawdę nie ma sytuacji, w których warto trzymać urazę, warto siebie wkomponowywać w energię niską. Nie ma takiej sytuacji na tym świecie. Zawsze to zostaje z wami. Nie z tą osobą, na którą się obrażacie na przykład, albo która was zezłościła, albo z którą się pokłóciłyście, albo która was skrzywdziła. Nie, jeżeli ty trzymasz urazę, to z tobą ta energia zostaje, nie z tą osobą. A może warto przeprosić siebie? Hmm? Buziaki wam daję. Całuję was bardzo mocno. Pa.